Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiejszym tematem jest self-care, self-love, czyli dbanie o siebie, miłość do samego siebie. Więc jeżeli interesuje Cię taki temat, zostań ze mną na dłużej. Pierwszym dla mnie najważniejszym czynnikiem miłości do samego siebie jest właśnie dbanie o siebie, dbanie o swoje potrzeby, te emocjonalne, wewnętrzne potrzeby. Czyli jeżeli masz na coś ochotę, to po prostu to robisz, pozwalasz sobie, dbasz o siebie, rozpieszczasz się zdrowo. Hello, taka jest nazwa kanału. I z tym też wiąże się później respekt, czyli szacunek, bo jeżeli ty dajesz sobie to, co najlepsze, to też tak jakby wyrażasz szacunek do samej siebie, do samego siebie. I wtedy życie też staje się inne, inne jest postrzeganie świata. Właśnie wybieram się na siłownię, także ubrana jestem. Jeżeli chodzi o dbanie o siebie, to jest to moim zdaniem tak jakby kluczowy element, bo dbanie o siebie, jeżeli chodzi o fizyczność, bo żyjemy w tym ciele na co dzień i dobrze by było czuć się pełnym energii i dobrze, na tyle dobrze, żeby nie chorować, żeby jakby przeżyć to życie na 100%, a nie martwić się o to, że coś nas boli, że coś nas strzyka, że musimy tu tabletki wziąć, bo wtedy tak jakby koncentrujemy się na czymś innym, a nie na życiu, na doświadczaniu. Więc dla mnie takim celem jest czuć się dobrze w swoim ciele przez cały czas, dawanie sobie tego, co najlepsze i jedną właśnie z form miłości do siebie, dbania o siebie, czyli self-love, self-care, jest właśnie sprawianie, żeby ciało było w pełnej energii, żeby działało na 100%. No bo wiecie, jak jesteśmy młodzi, to wszystko fajnie, sprawnie działa. My też dużo energii tak jakby poświęcamy na to, żeby się bawić, żeby szaleć i to ciało ciągle jest w ruchu, a później już jak się starzejemy, jest coraz więcej obowiązków, praca, to jednak nie mamy czasu, energii, chęci na to, żeby poćwiczyć, coś porobić dla swojego ciała, więc musimy się trochę zmusić na początku, ale warto znaleźć taką aktywność, która nam służy, która jest dla nas dobra i daje nam fun, więc ja idę na siłownię.
Przygotowałam sobie pyszne śniadanie, bo to jest też część dbania o siebie i miłości do siebie. Twierdzę, że jak my sami przygotowujemy sobie jedzenie z pozytywną, dobrą energią, to też tą pozytywną, dobrą energię konsumujemy. Tak naprawdę wkładamy energię w gotowanie, więc to się przekłada później na talerz i pozytywna energia niesie za sobą pozytywne, <laughs> fajne, zdrowe jedzenie. Także ja tutaj mam płatki owsiane, ale bezglutenowe, bo jeszcze wychodzę z postu, więc tak było w przepisie, żeby takie płatki sobie kupić, więc dzisiaj kupiłam z jogurtem kokosowym i dużą ilością malin i na to jeszcze posypałam sobie trochę takich płatków keto. Relaksuję się z dobrą książką. Polecam. Mojego autorstwa. Szczęście to wybór. Jeżeli jeszcze nie czytaliście, to zajrzyjcie koniecznie na link pod spodem. Tam macie możliwość zakupu e-booka bądź książki papierowej w takiej formie. Właśnie taki odpoczynek po aktywności. To jest taki, wiecie, balans. Musimy mieć balans w życiu, bo jak będziemy trenować za bardzo, to nasze ciało będzie przemęczone. Jeżeli będziemy za bardzo odpuszczać, to znowu będziemy się czuli źle, ospali, z małą ilością energii. Dlatego trzeba znaleźć balans między wszystkim w życiu. Się też często mówi o takim zdrowym egoizmie. No i jest to ważne, jest to potrzebne w życiu. Wcale nie oznacza to nic złego. Jest to wręcz wskazane, pożądane, potrzebne w życiu. Bo nie wiem czemu tak mamy, ale ja też tak miałam, że bardzo lubiałam, że bardzo chciałam poświęcać się dla innych. I teraz mam takie coś, że rozumiem swoje potrzeby. Jeżeli nie chcę czegoś, to mówię nie. Jeżeli czegoś chcę, to mówię tak. Oczywiście robię przysługi. To nie jest tak, że tylko odmawiam, ale są pewne granice i ja szanuję na tyle siebie, że wiem, że ich na przykład nie przekroczę, albo jak w danym momencie czegoś po prostu nie chcę, to mówię nie z całym szacunkiem dla drugiej osoby. Samotne spacery i spędzanie czasu ze sobą jest rewelacyjne.
Kiedyś się tego jakoś bardzo bałam i lubiłam spędzać czas z kimś niż ze sobą samą. I od kiedy zmieniłam to, nawet nie wiem, jakoś chyba tak naturalnie to się stało, stwierdziłam, że oprócz tego, że fajnie się spotykać z innymi, ze znajomymi, wychodzić gdzieś wspólnie razem, to też fajnie jest wychodzić samemu. Idziesz tam, gdzie chcesz, robisz to, co chcesz, spędzasz tyle czasu w danym miejscu, ile chcesz, robisz wszystko po swojemu i uczysz się też siebie. Ja teraz bardzo, ale to bardzo lubię spędzać właśnie czas ze sobą samą i to nie jest tak, że ja się odseparowuję od ludzi, ale po prostu tak mi jest lepiej. Mam też właśnie takie grono bardzo zawężone ludzi. Kiedyś miałam wokoło pełno jakichś znajomych, bo organizowałam też eventy tutaj w Londynie, więc tych ludzi naprawdę było dużo wokoło. I ja mam też takie coś, że umiem zobaczyć, zanim kogoś poznam, czy ktoś jest szczery, czy ktoś jest w porządku, czy też nie. Więc zmuszanie siebie tak na siłę, po prostu wmawianie sobie, a to jest tylko jakieś takie przeczucie bezsensowne, do osób, które już od razu czujesz jakąś taką może nawet nie, że niechęć, tylko że od razu czujesz, że coś jest nie tak. Warto słuchać też swojej intuicji i podążać za tym, bo kiedyś tego nie robiłam. Czułam, że na przykład dana osoba jest nieszczera, potem się okazywało, że faktycznie jest nieszczera, więc warto słuchać też siebie. Bieganie to jest też jedna z form self-care, czyli wybrałam moją ulubioną aktywność i jestem w niej systematyczna. Także idę biegać dalej. Idąc biegać, również układam sobie wszystko w głowie, wszystkie moje myśli. To jest właśnie taka fajna aktywność, która pozwala mi na dwa w jednym, czyli na wyciszenie się, na poukładanie tego, co tam w głowie się kręci, wierci i co też najważniejsze, że jeżeli idę biegać z problemem, to wracam z rozwiązaniem, więc to jest fajne połączenie, gdzie wracam wyciszona, szczęśliwa, po właśnie takiej aktywności, która sprawia mi radość i przyjemność, szczególnie w takim plenerze, z taką pogodą, więc to jest idealna kombinacja, idealne połączenie.
I love the city of mine. It never gets Me down. City of mine. How I love this city of mine. It never gets me down, yeah.
A jeżeli Tobie podobał się taki filmik, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is city I met all my best friends, and I want to thank every brick. I want to thank every entrance to every building that I step in this city of mine.